I bardzo się cieszę, że ten konkurs się rozwija. Rzeczywiście jest coraz więcej dzieci, które się przystępują do konkursu. Widzimy też dzieci z mniejszych miejscowości, co też jest ważne, bo to jest dla nich szansa, żeby się pokazać, zobaczyć, jak to wygląda i bardzo się z tego powodu cieszę.
W zeszłym roku mieliśmy pierwszą edycję, finał w studiu TVP w Warszawie. Miał pan okazję tam być i obserwować to wszystko z boku. Jak wygląda właśnie ten finał ogólnopolski?
No, jest to wydarzenie dla dzieciaków, dla rodziców. Jadą, po raz pierwszy występują w telewizji, widzą, jak to wygląda tak naprawdę od środka. Były strasznie zemocjonowane, bardzo się cieszyły, przeżywały, stresowały.
I na koniec pytanie o trudność pytań, bo sobie obserwujemy z boku tych maluchów, też te starsze dzieci. Te pytania wcale nie są łatwe, nawet dla nas, dla dorosłych.
O tak, tak, zwłaszcza, że to są też pytania tak, w takich kategoriach, które tak naprawdę nieczęsto oglądamy na przykład w naszej polskiej telewizji, czy na, nie wiem, w innych telewizjach sportowych. Na przykład jest piłkarstwo kobiece, które tak naprawdę mamy nadzieję, że będzie się rozwijało, ale ono nie jest na razie tak popularne, a pytania z tego zakresu są. I co dziwne, i z czego się bardzo cieszę, dzieci bardzo często znają bardzo dobre odpowiedzi, znają nasze najlepsze piłkarki i udzielają poprawnych odpowiedzi, z tego jestem bardzo dumny i bardzo się cieszę.
Przygotowałam się troszkę, przeczytałam o tym, ale też był lekki stresik, bo nie ćwiczyłam praktycznie nic, ale było dobrze w miarę.
No, dla mnie był taki średni ogólnie. Myślę, że po prostu mam też dużą wiedzę, ale też wcześniej przygotowałem się typowo do tego konkursu.